Siemane maneczko widzowie! Dziś, jak widzicie po tytule, zrobimy naprawdę szalony challenge, w którym wraz z Gabi zjemy naprawdę sporo słodkości. Plan na dzisiaj jest naprawdę prosty. Zagramy z Gabi kilka meczy w trybie duo. Każdy mój kill to jeden słodycz, który Gabi będzie musiała zjeść, natomiast każdy kill Gabi to jeden słodycz, który będę musiał zjeść ja. A ja słyszałem też, że każdy like zostawiony przez was pod tym filmem to jeden słodycz więcej, który znajdziecie w swojej sekretnej szafce na słodycze, którą każdy w domu ma. Więc no, ja bym się nie zastanawiał. Zapytacie pewnie...
Manojku, skąd weźmiesz tak dużo słodkości?
No tutaj sprawa jest dziecinnie prosta, bo cała zasługa spada na partnera dzisiejszego odcinka, którym są Zozole. Taką wielką pakę słodyczy! O, od nich dostałem i to właśnie słodkościami z tej paczuchy będziemy dzisiaj się zajadać. To już kolejny raz, kiedy mam przyjemność zostać ambasadorem loterii Zozoli, a tym razem loteria nosi dumną nazwę Online versus Offline. Wy już teraz napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy bardziej wolicie zabawę w internecie, czy jednak na świeżym powietrzu. Ale teraz do rzeczy, o co chodzi w tej loterii, zapytacie? No sprawa jest naprawdę mega prosta. Każdy zakupiony przez was słodycz Zozoli pozwala wam wziąć udział w loterii, w którym do zgarnięcia co tydzień jest konsola PlayStation pięć albo hulajnoga elektryczna, czyli coś online, jak i offline, a do tego co godzinę możecie wygrać do ładowania do P S Store albo dla tych bardziej offline super grę planszową Cywilizację. Całość tej loterii trwa aż do trzydziestego czerwca, a udział w loterii biorą wszystkie produkty Zozoli, co ważne również te zakupione na wagę, a minimalna wartość zakupów to jeden złotych. Wystarczy tylko, że po takich zakupach zachowacie paragon, zarejestrujecie swoje zgłoszenie na stronie w w w kropka promocja zozole kropka p l i w sumie to tyle. Takie to proste. Nagród jest naprawdę masa, ja mam nadzieję, że my dzisiaj z Gabi również masę słodkości zjemy, a co za tym idzie, ja już nie przedłużam, dzwonimy do Gabi i gramy. Tak więc, moi drodzy, jesteśmy już z Gabi. Dzień dobry, dzień dobry.
Hejka, witam wszystkich.
Ja tutaj przygotowałem nam dwie miseczki, do których zaraz nasypię nam trochę słodkości. Głównie to będzie seria Painter, która farbuje języki, żeby było dość zabawnie. Więc mamy żelki, cukierki, a do tego zozole chrupole, czyli musujące wafelki. Oczywiście nie martwcie się, paczek mamy więcej, więc ja teraz to ładnie rozdzielę, zaniosę Gabi i zaczynamy. Jak się czujesz z tym, Gabi?
Myślę, że ja wygram i czekam na jakieś dobre jedzonko.
Dobra widzowie, akcja jest prosta. Akcja jest prosta, że pani Gabrysiu, zapraszamy do pierwszego jedzenia.
Ej, co? Już dopiero wylądowaliśmy. Ej, biorę wafelka na początek i jest to wafelek pomarańczowy?
Dobrze, dobrze. Jak tam wrażenia? Musujący?
Musuję trochę, ale dziwnie.
<laughs> To prawda. Ja jeszcze takiego wafelka musującego nigdy nie jadłem, więc też jestem ciekaw. Ale ja mam chyba kolejnego kolegę tu.
Ale musuje mi, co jest grane?
Uuu, ale mi wyłonił, a nie mam... Nie.
Jest!
No nie! I co teraz mam jeść?
<laughs> No żela spróbuj.
Może tego żelka? Ej, ale się boję, bo mówię, że one są kwaśne.
Są podobno gigakwaśne. Typy są tu jeszcze!
A! Uwaga, mam żelka!
Fajnie, ale tam są typy. Palę go!
Ale kwasior!
Kwasior żelek?
Ej, zabiłam gościa. Możesz jeść coś, no?
Naprawdę? Ale nie dobiłaś, nie dobiłaś, dopóki nie dobijesz, to się nie liczy. To jakieś aktorzy, aktorzy!
Ej, kwasior!
Zapowaliłem! Aha, bo ja musiałem zjeść, tak?
No wcinaj, co ty robisz?
Ale ja... Tu mnie każdy atakuje!
Ja też mam zjeść jeszcze jedną rzecz?
Dobra, dobra, wafelka biorę, tak? Ty jeszcze jedną. Um. Gryz wafelka.
Ty, coś się atakuje.
Truskawkowy wafelek i faktycznie strzela w ustach. Ej, to jest totalny sztos. Gabrysia, umieram, nie pomagasz mi.
Okej.
Umrę!
Nie umieraj!
<laughs> Bij te dinozaury. Potkę wypiłem, dużo mi mi zabrali ją.
Jednego zabiłam.
Gabrysia, nie biegnij tam sama. To już nawet nie cho...
Okej, jeden leży.
Naprawdę?
Tak. O nie!
O nie. Nie krzycz tak.
<laughs> Leciał.
Biorę sobie żela. Jezu, nie umiem pałeczkami. Biorę żela. Mm. No, kwaśne. O, dobra. Po chwili są naprawdę kwaśne.
Dobre są.
<laughs>
Ej, ty chciałeś jechać na sklepową? <laughs> Jechać, lecieć na sklepową, żeby kupić zozole?
No Jezu, skręcimy zaraz.
<laughs>
Zwykłe chodź.
Możesz jeść.
Nie, nie zabiłaś.
No zabiłam, no o co ci chodzi?
Okej, widzowie, no to jemy kolejnego. Czyli co?
Widzowie widzieli.
Ja mam trzy kile i ty też masz trzy?
No tak.
Co, ja potrzebuję pomocy jedzenia pałeczkami. No, dobra, mam kolejnego żela. Widzowie, my sześć kili tu zrobiliśmy, a to jeszcze nie koniec dymów. Gabi, słyszałem, wzięła auto, więc ja też muszę szybko.
O, są tu.
Są przede mną. Leży!
O, nie będziesz pierwszy.
Do drugiego też... Ty, drugi to nie bot, jakby co. Gabi, uważaj, bo oni są całkiem dobrzy.
Ej, goni mnie, o nie! Prawie go pokonałam, tutaj jest.
No właśnie. Znaczy teraz już chyba tak. Nie! Dobra, jeden leży. A, nie dobiłem.
Ajajaj.
Ale czy powalenie... Nie no, bez dobicia to się nie liczy chyba jako kill. <laughs> Ale już tak bardzo chciałem dobić. Czyli ile zjadłaś?
Dobra, to biorę kwasiora.
Trzy do tej pory?
Trzy, tak.
No to teraz czwartego, no Gabrycha, bo by ci przeszło na sucho, takie nie wolno.
Czekaj, wezmę kwasiora.
Bierz kwasiora.
Myślałam, że umiem jeść pałeczkami, ale chyba nie.
No. Ej, widzowie, patrzcie, zjadłem dwa kwasiory i już mam mm, język niebieskory.
A ja mam?
Nie wiem, nie widzę, ale <laughs> widzowie napiszą.
<laughs> Ojoj. Dobra, już możesz jeść jedno.
<laughs> Prawda?
<laughs> No.
To ja teraz sobie wezmę gryza.
Ej, przeszukuję go.
Widzowie, powiem szczerze, ten pierwszy mecz to jak na nas to poszedł całkiem nieźle. A z tego co widziałem, tutaj znowu przyleciało tysiąc osób. O, aim Boga, Gabi, możesz już jeść.
Co? To ja też biorę wafelka jeszcze.
Możesz drugiego jeść.
Mm.
O nie, no na hita zostawiłem go!
O, ale mieszanka wybuchowa.
<laughs> Możesz już jeść!
Ja nie wyrabiam.
<laughs> Świetlikiem go zabiłem.
Pobiorę kwasiora znów.
O nie! Gabrysia, może przestań jeść na chwilkę i uratuj kolegę? <laughs> Nie! No drugi mecz był dymiasty, ale Gabi, zabijesz mnie? Oj, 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 oj! Szo- A nie ja?
Zabiłam! <laughs> Ja?
A, ty. No dobra, to ja jem kwasiora. Albo wiesz co, jako że nie żyję, czasu mam trochę więcej, to sobie cukiera zjem.
Ua.
Więc cukieras brany. No, mam teraz czas sobie posiedzieć i wiecie, pociumkać, ale powiem wam szczerze, ten mój kill był totalnie koks. Gabi, typy koło ciebie gdzieś, idź mnie respi, co ty?
O nie.
Okej, super. No, powiedziałem, że typy, powiedziałem, żeby respić, Gabi powiedziała, że nie chce, więc musimy się zobaczyć w kolejnym meczu.
<laughs> Typa mam. Ale że to jest aktor? O nie, on miał broń!
No jak to zdążyłaś? Myślałem, że ja dałem radę. To sobie zjem batonika znowu.
Wcinasz.
Mm, dobra, to idziemy po drugiego.
Nie batonika, tylko wafelka.
Wafelka, przepraszam.
Ej, obiłam ci go, no nie, to jest nie fair.
O nie! Nie przeładowuj teraz!
Ty, gdzie on jest?
Dobra, uf, uf, uf.
Co?
Jak,
<laughs> Zgubiłam go!
jak, gdzie on jest? <laughs>
<laughs> Ja myślałam, że on do auta wsiadł.
Oj, Gabryśka, Gabryśka.
Ej, wezmę sobie cukierka, bo jeszcze nie jadłam.
Weź sobie jak najbardziej, to już nikogo nie powinno być, więc możesz, masz akurat czas, żeby sobie pociumkać, a ja sobie otworzę skrzynkę z bunkra. O, jak dobrze, że tutaj nie przyszłaś na górę. <laughs> Widzowie, Gabi sobie chrupie. A ja tutaj chyba kolejnych aktorów znalazłem.
Przecież mówisz, że z autem się bijesz. Aha, ale że...
No bo biłem się z autem, ale tutaj już są typy.
Dobra, dobra, okej.
Leży jeden, zapraszam do jedzenia.
Biorę cuksa.
Zapraszam do podwójnego jedzenia. Jezus, Gabi się naprawdę mega fajnie gra, bo w końcu mogę sobie pograć na aktorów. I to jest takie przyjemne.
Jadłeś kiedyś dwa cukierki naraz?
Nie, ale polecam ci spróbować. Zapewne jest to fajna frajda, jeszcze jak to są kwaśne cukierki. E, widzowie, bo ja słyszę, jak Gabi tam ciumka tego cukiera, to ona go gryzie. I moim zdaniem to jest zwyrolstwo. Cukierki się ciumka, a nie gryzie.
Ale ja nie mogę się doczekać, aż się do środka dobiorę.
Napiszcie w komentarzu, czy wy ciumkacie, team ciumkaj, czy team gryź, bo... O, nie jestem przekonany co do gryzienia. Typy, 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 widzowie.
O, z tyłu.
O, ale dostał dymy. Ty, na hita jest. Leży!
Co? Jak ty go trafiłeś?
Dobra, Gabrycha, dam ci na chwilę nie zjeść cukierka, lecimy ich dojechać. Ty lecisz z nami, czy nie?
Ja nie umiem tym łukiem.
Jak nie umiesz, to musisz przytrzymać. Leży! Uf!
A, już działa.
Oj, Gabryśka, Gabryśka.
<laughs> Jestem na drzewie. Aha. <laughs>
<laughs> Musisz dwa zjeść, jak jedno? Dwójkę zabiłem przecież.
O nie. Ja ci, czemu ty tak dużo ich pokonujesz?
<laughs> No bo taki mecz jest. No mówiłem ci, żebyś brała łuk.
Ale przynajmniej sobie pojem pysznych żelków.
Ale ja już dawno nie jadłem, też bym coś Gabryśka chciał zjeść. <laughs> Możemy to załatwić? O!
O, o, o!
Mam już oponentów.
Wyrzuciłem go gdzieś na górę. Dobra, Gabryśka, jako że ja chcę zjeść coś, to bierz go. To aktor, więc nie powinno być problemów.
Proszę.
Dziękuję pięknie, to ja sobie na open żelkę zjem, jak najbardziej.
Wcinaj. O, czekaj, czekaj, będzie jeszcze jeden.
O nie, to ja już go muszę.
Proszę, możesz wcinać.
Dziękuję, dziękuję. Pozwól, że dokończę tego najpierw, a potem wezmę sobie kolejnego.
A, na zdrówko.
Dobra, tamten zjedzony. Bierzemy kolejnego. I Gabrycha, ja nie wiem, czy ty widzisz, ale zostały cztery osoby do końca. Proszę bardzo.
Ej, winka robimy.
Proszę bardzo nie trollować teraz, okej?
Dobra, idę do strefki.
O, lechedzik! Jejuśku! Gabrysia, jesz!
Co? To biorę cuksa.
Jezu, jaka forma dzisiaj, mutant! Dobra, bierz cuksa, a ja lecę dojeżdżać ostatniego. Gdzie on jest teraz? Ty, zabili go chyba!
Jesteś za szybki tym łukiem.
Na biało.
Zabity, możesz go...
Zabity!
Ej, ja go pokonałam!
Jeden został, jeden został, nie troluj teraz! Jemy, jemy sobie. Biorę żelka z cukierkiem od razu.
Biorę cuksa.
<laughs> Na zapas! Ty, wujka, co jest?
O nie!
Ej, jest jakiś błąd, bo tam na dole jeszcze kogoś widziałem.
Ale lepiej, on jest już na szaro.
Co jest? Nie no, Gabrysia, trole jakieś są.
Ej, bo to jest bot.
A, czyli to mnie zmyliło. Gabrysia zostałaś sama na jednego typa.
Dam radę.
Weź się skolapsuj, skolapsuj. Gabrysia! Kolapsuj, kolapsuj, szybko. No i, no i ściankę tam! I leci, wygraliśmy. Strzelaj!
No dawaj go!
Strzelaj!
Nie!
Brawo! <laughs>
<laughs> Z dwoma cukierkami w buzi dałam radę.
Więc ja teraz już nie muszę się bać paczkami. Biorę jeszcze dwa cukierki.
<laughs> Wcinaj.
Jeszcze jeden, bo takie są dobre.
<laughs> Ja mam takie dwa policzki teraz grubsze.
O, dwa.
<laughs> Juuu!
Wygraliśmy!
Ej, wykierowałam nas trochę.
Trochę tak. <laughs> Jakiś czas później jesteśmy i my. Ja już wszystko przetrawiłem, jak widać.
Ja też.
Wszystko mam niebieskie, nawet zęby. Gabi, pokaż język.
<laughs> Ej, tak głupio mi cały czas wystawiać język do widzów.
Więc jak widzicie, było naprawdę mega fajnie. Ja muszę przyznać, bawiłem się przekozacko i trochę nie wiesz...
Ja tak samo. I zapraszaj, zapraszaj mnie częściej na takie smaczne challenge.
Dobrze, napiszcie w komentarzu, jakie smaczne challenge robimy kolejne. Może Zozole jeszcze wyślą jakieś super smakołyki. Zresztą mamy tego całkiem sporo, jak widać. Wy, kochani, pamiętajcie o loterii, koniecznie się zapisujcie. A my co? Kończymy na dzisiaj. No było naprawdę szalenie. Trochę wątpiłem w końcówkę, ale Gabi wykierowała, więc należą jej się brawa i G G w komentarzach, a my żegnamy się i do zobaczenia w kolejnych szalonych challenge'ach.
Udało się. <laughs> Dziękuję.
Trzymajcie się.
Pa, pa!
Pa, pa!